I ja jestem najmłodszym stand-uperem w Polsce i trochę się tym jaram, ale z drugiej strony jestem trochę przerażony, bo ja się boję dorosłości, bo ja lubię mieć 17 lat, lubię się wozić z moimi znajomymi, mam taką fajną paczkę, ja i dwóch znajomych. No i właśnie wozimy się razem, chodzimy na imprezy, palimy tam jointy, walimy koks, nie? Ale tych dwóch moich znajomych zaczęło się ze sobą ostatnio ogarniać, całują się przy mnie, podobno są parą. Ja się czuję trochę jak trzecie koło wozu, więc powiedziałem im: mamo, tato, możecie przestać, bo czuję się niekomfortowo. Nie no, ale moi rodzice są spoko tak naprawdę. Nie chodzą na wywiadówki, bo ich nie wpuszczają. Znaczy nic specjalnego, po prostu teraz się kiedyś pokłócił z woźnym o spadek po dziadku i tak zostało. Ale w ogóle moi rodzice nie muszą chodzić na wywiadówki, bo teraz jest coś takiego jak dziennik elektroniczny. Elektroniczny skurwiel. Czyli moi rodzice mogą sprawdzić każdą moją ocenę w internecie. Wyobraźcie sobie, co będzie za 10 lat, jak tak pójdzie technologia. Dzwoni do mnie matka. Tomek, widziałam na biegunka.pl, że masz nieregularny stolec. Wiem, a może widziałaś ojciec to polubił. No więc rodzice obserwują mnie na dzienniku elektronicznym i mało to wykupili jeszcze opcję skurwysyn od zaraz. Czyli, że od razu dostałem powiadomienie SMS-em o każdej jedynce. A jedynki w dzienniku elektronicznym pojawiają się często, zanim nauczyciel oddaje w rzeczywistości, więc mogę dostać opierdol za jedynkę, zanim dostanę jedynkę. Kiedy wy wracaliście do domu, to pewnie rodzice pytali się was o oceny. No teraz to ja pytam rodziców. <laughs> Tak to wygląda. Czasy się zmieniają, kurwa. No i w ogóle liceum jest dziwne, bo w liceum każda lekcja wygląda tak samo. 34 osoby siedzą kompletnie zesrane, modląc się, by nauczyciel nie zapytał. I w końcu pada na jedną osobę i on od razu zielenieje się i pyta, dlaczego ona, podczas kiedy 33 osoby robią. <laughs> Jest kurwa, wiedziałem, żeby się nie uczyć. Totalnie rozgryzłem, że nie ja będę dzisiaj pytany, nie? <laughs> Jeżeli chodzi o mnie, to mnie nauczyciele nie pytają, bo się trochę boją. Ale ostatnio mamy nową panią od polskiego i jakby chciała przykozaczyć, przejeżdża palcem po liście, nagle zatrzymuje go, uśmiecha się. Kołecki do odpowiedzi. Do 18 roku życia odpowiadałem za mnie rodzice. Łeb, nie? Następne 5 sekund było najdłuższe w moim życiu. W sensie wszystkie podśmiechujki w klasie wyciszyły się tak hej, ziu. I widzę tylko, jak nauczyciel czerwienieje i wybucha. Co sobie myślisz, gówniarzu? Jesteś niewychowany, to jest szkoła, zero kindersztuby. Myślisz, że jesteś jakiś śmieszny? Zaraz zadzwonię twoich rodziców, się razem pośmiejemy. Tak pani skończy, to proszę się zapytać, co będzie na obiad. Wiem, że przegiąłem, uratował mi wtedy dzwonek na przerwę, szybko biegłem z sali, ale za 15 minut przychodzi SMS od ojca. Synu, pojebało cię? Bez spaghetti. Kurwa, nie.
A był Dewolaj, kurwa, był Dewolaj! W sensie, <laughs> jak tak można zrobić człowiekowi? <laughs> Spaghetti napisał. Ale mam też inne problemy. Właśnie mieszkam na dnie w Piasecznie, kurwa, w Józefosławiu. Czy jestem słoikiem słoików, ja pierdolę. <laughs> To jest tak słabe. I przez to jakby mieszkam w tym Józefosławiu, się czuję takim wieśniakiem, jak przyjeżdżam do Warszawy, naprawdę, <laughs> słoma z butów. I jestem naprawdę takim wieśniakiem, że jak się kiedyś umówiłem z kolegą na 8. piętrze, to wchodziłem schodami, bo myślałem, że na windę trzeba mieć bilet. Jestem takim wieśniakiem, że jak wchodzę do metra, to muszę wziąć aviomarin. Jestem takim wieśniakiem, że jak się kiedyś umówiłem z znajomymi na polach mokotowskich, to myślałem, że jedziemy na żniwa. Miny ludzi patrzącego na mnie, jadącego metrem z kosą, łykającego aviomarin już bez ceny. No i właśnie ta moja wieś nazywa się Józefosław, jest po drugiej stronie Lasu Kabackiego. No jest gwałty i te sprawy. I ludzie z Józefosławia się strasznie wkurwiają, że metro do nas nie dochodzi, bo są korki, musimy długo jeździć, jakby było metro, byłoby szybciej, a metro nie jest, bo jest Las Kabacki z Kabaty, Las Kabacki nie mogą dalej metra poprowadzić. I jeden typ tak się wkurwił na ten las, by postanowił zrobić manifest, by pokazać, jak bardzo złym miejscem to może być, i zgwałcił tam kobietę. I to wyglądało mniej więcej tak: chcę metra do Piaseczna. Ona, o, ja też. Jakby to nie był gwałt, to był, wiecie, to był taki po prostu, kurwa, nie wiem, jak to nazwać, spotkanie? <laughs> Manifest, nie? <laughs> No jak ja sobie to wyobrażam, przynajmniej tak było w moim idealnym świecie. <laughs> Józefosławie. Mam też inne problemy. Mam problem z kupnem alkoholu, bo jestem nieletni. Znaczy problemem są tabliczki w sklepach. Osobom nieletnim i nietrzeźwym nie sprzedaję alkoholu. Czy na tabliczce jest koniunkcja zbioru nieletnich i nietrzeźwych? Jakby była alternatywa osobom nieletnim lub nietrzeźwym nie sprzedaję alkoholu, to wtedy ja rozumiem, nie mogę kupić, bo jestem nieletni lub nietrzeźwy, ale kiedy jest nieletnim i nietrzeźwym, a ja jestem trzeźwy, to powinienem móc kupić alkohol. Próbowałem wytłumaczyć to kasjerce, kurwa, jakbyś tłumaczył pięciolatkowi fizykę kwantową, jeszcze ja pierdolę, przecież nie ma naprawdę. Jak to koniunkcja, przecież nic, kurwa.